Chciałbym serdecznie Was wszystkich powitać, szczególnie ambasadorów naszego regionu. Mówię tutaj o sportowcach, strażakach, którzy nas godnie reprezentowali na ostatniej olimpiadzie, tak? W Danii, w Kopenhadze dokładnie, tak?
Aalborgu.
Aalborg.
Je, jeszcze wyżej, dobrze pamiętam.
Okej, okej, okej. Witam też, też tutaj komendanta powiatowego policji. Witam naszego wice, naszego komendanta gminnego, witam tutaj mojego zastępcę. Na samym początku chciałbym Wam serdecznie podziękować za to, co robicie, za to, że jesteście ambasadorami naszej ziemi. Na miejscu tutaj pana komendanta chyba bym też wystąpił, żeby ci strażacy, którzy uprawiają triatlon, choćby tutaj Łukasz Krygier, żeby no, w ramach treningu nie musieli opłacać basenu w parku wodnym w Chojnicach, bo tak to jest, Łukasz, tak?
No, jeżeli taka byłaby możliwość, to na pewno byłoby duże wsparcie, myślę. Dla mnie na pewno, nie wiem jak tutaj dla kolegów, ale...
Ja, ja nie wiem, czy pan burmistrz was też zaprosi na symboliczną kawę, nie wiem. Zresztą jak to tutaj pana burmistrza o dziesiątej goszczę, to zadam mu to pytanie. I też rzucę ten temat, no bo w tym momencie ta nasza wdzięczność, to co robicie, powinna być nie tylko przy symbolicznej kawie, ale też w innej formule po prostu przekazywana czy udzielana. Także pozwólcie Państwo, że na początek nasze symboliczne upominki. Jest to kwestia zauważenia Was tutaj przez nas. Przez nas. Nie mamy tutaj komendanta powiatowego Sępólna, yy, dlatego że przyjęliśmy takie kryterium, że komendant powiatowy jest wtedy tutaj zaprasza na kawę, kiedy jest co najmniej trzech sportowców zasłużonych z danej komendy. Nie? To może tak na przyszłość będzie komendant, oczywiście sobie żartuję.
Przekażę.
Yy, tutaj kolejność jest przypadkowa, może te ostatni będą pierwszymi, stąd tutaj akurat mam na, w rękach pan Łukasz Krygier list gratulacyjny w imieniu samorządu gminy Chojnice oraz własnym. Serdecznie gratulujemy sukcesów światowych w Igrzyskach Strażaków Danii. Pana zaangażowanie, profesjonalizm oraz praca są godne najwyższego uznania. Wraz z gratulacjami proszę przyjąć słowa podziękowania za godne reprezentowanie naszego regionu w światowym sporcie. Łączę pozdrowienia i wyrazy szacunku. Mój skromny podpis. Gratuluję Ci, Łukasz. Życzę dalszych sukcesów.
Pamiętaj.
Trochę niedosyt, bo miał być złoto, tak?
No, tak. Podobno wypracowany, tylko jakiś niefart się zdarzył na koniec, tak?
Tak też się zdarza w sporcie.
To później takie wspólne zdjęcie sobie jeszcze zrobimy. Mikołaj Kęsik, list gratulacyjny w imieniu samorządu gminy Chojnice, w imieniu własnym bardzo dziękujemy za y, bycia dobrym, wspaniałym ambasadorem naszej ziemi. Dziękujemy za pełne zaangażowanie i życzymy dalszych sukcesów w sporcie. Gratuluję, życzę dalszych sukcesów.
Gratuluję.
Michał Brygier, list gratulacyjny w imieniu samorządu gminy, w imieniu własnym. Dziękujemy za godne reprezentowanie naszego regionu. Życzymy dalszych sukcesów. No i, i nie wiem, czy to można nazwać też hobby. Chyba tak, nie?
Pasja.
Yy, pasja raczej, tak? Gratuluję tej pasji yy, i życzę dalszych sukcesów.
A nawet nasz sołtys Jarek Herbetowski się tutaj boi, tak, bo to tenis stołowy, także
A tak, tak, znamy się, znamy się, tak, tak, tak.
Aha, a mistrzem gminy jest kto?
ta dyscyplina. Yy, chyba Kanikowski Marek wygrał finał.
Aha, okej.
Chyba tak.
To za chwileczkę pewnie nam się pochwalicie swoimi sukcesami, w jakich dyscyplinach zdobyliście. Piotr Pankiewicz. Słyszałem, że sołtys czekał na, na pana rano, tak, z szampanem, tak?
Tak jest, z sąsiadem.
Ja pierniczę, zazdroszczę takiego sołtysa.
Powitanie.
Ale zaczęło od przyłożenia, nie?
Także, także panie Piotrze, gratuluję, życzę dalszych sukcesów. To zaszczyt, że mam takich mieszkańców. Ostatnio ktoś mówi, no taka, że dwóch z Chojniczek. No nie, bo Jarek, Łukasz się już wyprowadził z Chojniczek do swojej rodzinnej wsi, do Nowej Cerkwi, tak? Tak jest.